Przestań czekać, aż ktoś cię uratuje. Czujesz się zagubiona, samotna, porzucona. Myślisz sobie, ach, gdyby tylko przyszedł ktoś i wszystko naprawił. Czułam dokładnie to samo, przechodząc przez rozwód. Ale wierz mi, to nie jest droga do odzyskania siebie. Wierząc, że wybawca pojawi się znikąd i zdejmie z ciebie ciężar bólu, możesz nieświadomie pozbawiać się szansy na prawdziwe uleczenie. Czekając, zamykasz się na to, co naprawdę daje siłę, czyli na działanie. Nie będzie księcia na białym koniu, nie będzie księżniczki ani żadnego superbohatera, który przyjdzie odmienić twoje życie albo wyciągnąć pomocną dłoń, albo zrobić coś, cokolwiek, na co czekasz. To ty, tylko ty i aż ty masz siłę do tego, żeby działać, żeby zbudować swoje życie. Popatrz na to, że masz teraz szansę stworzyć coś znacznie lepszego, znacznie bardziej służącego tobie, zbudować relacje, które będą piękniejsze, pełniejsze i zbudowane na takich warunkach, jakie będziesz chciała sobie postawić. Prawda jest też taka, że nikt nie przyjdzie cię uratować, bo ty nie potrzebujesz ratunku. Ta sytuacja, chociaż trudna i przytłaczająca w danym momencie, jest początkiem, a nie końcem. Tylko początkiem, który jest trudny, wyboisty, ale wiesz, wysoko w górach ludzie często są samotni. Więc zamiast czekać na zbawcę, stań się nim dla samej siebie. To fundament, na którym możesz zbudować nową, mocniejszą, pełniejszą, piękniejszą wersję siebie. To początek nowego życia.